Dzień dobry, moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, oglądamy Minecraft versus prawdziwe życie. Dokładnie tak, moi drodzy, dawno tego nie było, ale na tym kanale jest. <laughs> Witamy. I mamy na samym początku Minecrafta, czyli prawdopodobnie ścinanie drewna, czyli drwal, jakby to nazwać, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli w ogóle chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu. Mam muzyczkę ten wytnę, bo to jest ścinanie po prostu drewna.
So when you do that, you can throw some good pieces of wood.
Aha, chłop ciacha drewno, żeby ten, bo jest po prostu za wielkie, nie ma jak zabrać. Po prostu, czyli zwyczajnie je ciacha, aby je potem oczywiście wziąć. A to śmiesznie wygląda. <laughs> To wygląda jak ta gierka, Timberman. Nie wiem, czy mnie bawią jego ruchy. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego. Nie śmiejmy się. Po prostu ma taką specyficzną koszulę, specyficzny pasek, jak taki typowy drwal.
Now as your cut gets smaller, you can start popping out that entire centerpiece, hopefully.
No, on teraz tłumaczy, jak to uciąć dobrze, ta? Aha, czyli w ten sposób. Chłopiec po prostu, on już umie, moi drodzy, to jest jego praca, tak? On się zna na tym.
Just like that.
To jest poradnik w ogóle, jak uciąć ten drewno.
Sword line over the width of the log.
I teraz na hita. Nie, jeszcze! A już jest coraz bliżej. Pa, jest, pa, ma to. Ma to. Siema. I na hita teraz. No i mamy to, dzień dobry. Ścięte drewno. <laughs> Oglądaliśmy jakieś pół minuty, jak chłop ścina drewno. <laughs> Fajnie, fajnie, ale dobrze. Wączka. Ty, ale... Dobra, czyli będzie teraz łowienie ryb. Dobra, teraz chłop rekina niech złowi, proszę. A, że to jest ten, stukanie z tego kowadła. Ja, ale to dobrze brzmi, nie? No jakby faktycznie ktoś rąbał na tym, po prostu miał metalową kuleczkę. Strzelanie z łuku? Tak? Tak, strzelanie z łuku. Do celu. O, jak trafi, to w ogóle ten. Nie wiedziałem, że się obraz rozwala, jak się strzeli z łuku. Nie wiedziałem. Chłopiec przygotowany, widzę. Na strzał z łuku. Jaka precyzja. Przyjaciele. On się uczył cały rok. On to tak z gracją puszcza. <laughs> Czemu mnie to bawi? Nie, nie śmiejmy się. Nie, nie. To nie ma być śmieszne, widzowie. On się stara. I ta muzyka w tle. Zarąbiste. <laughs> O, o, glas, czyli szkiełko. Moi drodzy, szkiełko w Minecraft. Czyli to będzie prawdopodobnie niszczenie szkiełka. Tak. Niszczenie szkiełka w Minecraft. W realu, co, młotkiem będą walili w szkło? A może wybije jakiś włam do sklepu. Wszystko jest możliwe, bo zawsze te prawdziwe życie jest głupie. <laughs> A, to już widzieliśmy kiedyś. Nie wiem czy... O, no rozwalanie, moi drodzy. Wiecie, co to jest? Rozwalanie szyby, które już są w śmietniku, tak? Dlaczego? Dlaczego ktoś ma tak nudne życie, że poszedł nagrywać, jak niszczy szyby z śmietnika? <laughs> Filmy w prawdziwym życiu, już w Minecrafcie to jest normalne. Króliczek w Minecrafcie. Słodki króliczek w Minecraft. A i tyle, koniec. <laughs> Aha, to jest ten królik, który będzie wcinał. O ja... <laughs> Moi drodzy, wiecie, że są kanały, które na przykład żółwie, nie wiem, dajmy na to arbuza, królik se wżera marchewkę albo pies je arbuza, nie wiem, wszystko i dają tylko mikrofon i to ma miliony wyświetleń, nie? Także to jest dosyć śmieszne, nie? <laughs> On sobie po prostu je, tak? On po prostu wcina i nic więcej. Moi drodzy, nic więcej tu się nie dzieje. Naprawdę. On po prostu się oblizuje. <laughs> To jest tyle, no. To i będziemy patrzeć po prostu, jak on całe to wylizuje z tej deski. Dlaczego takie kanały... A w ogóle ja mam teraz gorszy kanał, bo ja to oglądam i to jest jeszcze takie combo. To się nie odzywam. <laughs> To się nie odzywam się. Lepiej nie. Słodki króliczek fajnie sobie je, tak fajnie się to ogląda. Ale chyba sobie jaja robią, że pokazują mi to, jak po prostu królik wżera bez przerwy to z tej. Przedłużenie... O, zjadł. Obliż się, obliż ten mikrofon jeszcze. Tak, pojadł se i spieprzam z tego domu. <laughs> Tak wygląda. No i se poszedł, tak? To było na tyle z tego nagrania. Nie dociągnij do 10 minut. <laughs> Poszedł se. Mhm. Okej, czyli to był królik, moi drodzy, w prawdziwym życiu. <laughs> Mamy minecarta. O, roller coaster. Roller coaster, przyjaciele. Roller coaster. I se jedzie. I zasuwa ile wlezie. O, to jest Steve'ek. Steve'uś. Steve'uś, nie bądź zły. Prawdziwe życie. Ja pierdzielę, oni są w jakimś tunelu, kurde. Kopalnia jakby u mnie na Śląsku. <laughs> Ja nie mogę. Ale to wygląda strasznie, jak z horroru jakiegoś. Dlaczego to jest tak straszne? Dlaczego w Minecrafcie to jest takie dziecięce? <laughs> To jest tak, to jest creepy po prostu. Jest jakby to się nagle zawaliło. Ja zawsze myślę najgorzej. Konik. Okej, przejdźmy do tych lepszych rzeczy, czyli konik. Jest i czarny kuń, który ma... Aha, i tyle, okej, czarny kuń, spoko. O, tu też jest czarny kuń, tylko w prawdziwym życiu. O, jak se wżera siano. Ja nie wiem w ogóle, jak te konie to trawią na przykład. Jedzą siano po prostu, to jest... Albo trawę jak krowy. One mają ponoć kilka żołądków czy coś takiego.
I żuje sobie. Ja nie wiem, jak to działa, jak te konie to po prostu trawią. Mnie to zawsze ciekawiło. Żerają se siano i życie im jest piękne. Krowa. A, no krowa w Minecrafcie, super, pokazali krowę w Minecrafcie, widzowie. Tego jeszcze nie widzieliśmy. O, i teraz mućka, może ta mućka teraz będzie coś jadła? Aha. <laughs> To w ogóle, moi drodzy, wykrakałem troszkę, nie? Przed chwilą o krowie gadałem. O Jezu, to ja się wystraszyłem. Ciale mnie przechodzą. O nie, jaki syf. <laughs> Dlaczego na kamerę je? O fuj, całe obślinione teraz. Dlaczego ta krowa kamerę jadła? Co jest grane? Kurczak, to same zwierzęta teraz lecą na odstrzał. Czykuś, czykuś. Moi drodzy, to jest kurczaczek. Poznajcie kurczaczka. O i poszedł sobie, tak, to tyle. Super. <laughs> Kurczaki jedzące. To jest w ogóle jakiś kogut, to jest chyba ten czerwony, nie? Kurczaki jedzące kukurydzę. No tego jeszcze w swoim życiu nie widziałem, powiem wam szczerze. Naprawdę. A to się ciekawie ogląda, nie wiem, jak się tak pomyśli, to jest mega głupie, ale to się ciekawie ogląda. Kurde, przecież oni tą tam jest jakieś 8 kur, a one to będą jadły wszystko z kilka dni. Tą jedną kukurydzę. Nie potrafię nic oskubać, nie? Biedaczki. Kogut tam najwięcej. Pa, kogut jest królem. Czy naprawdę my będziemy oglądać przez jeszcze kilka minut, jak kogut... Proszę was, skończcie pokazywać, jak kury jedzą... O, kukurydzę, super. Świnka, moi drodzy, może świnka się będzie tapać w błocie teraz. Mhm. Moi drodzy, to była zwyczajna świnia <laughs> w Minecrafcie. O ja pierdzielę. Naprawdę. Czy tam są jajka kurze? Świnie jedzą jaja? To jest kapusta. Ja pierdzielę. Mieć taki challenge, żeby zjeść ich jedzenie. Nigdy w życiu. Co on je teraz, ta świnia? Ona jajo wżerała całe ze skorupką, co jest grane? Nie wiem, zwierzęta wżerają to jak chcą, nie? <laughs> Mam wrażenie, że zwierzęta mają wszystko gdzieś. <laughs> Takie życie jest piękne. No i będziemy oglądać, jak świnia je jakieś jajko ze skorupką bez przerwy. Ja pierdzielę, ona nos tam wpycha cały. Że ona umie oddychać jeszcze, nie? Ja nie wiem, świnie mam wrażenie, że one nic nie czują, nie? Że one nie mają zapachu.
Jezu, dobra, daj spokój, nie chcę już tego oglądać, przestańcie. To jest creepy, moi drodzy, to się zaczyna robić straszne. Ona jest coraz bliżej nas. <laughs> Ona nas zaraz zje po prostu. Nie będzie już tak fajnie. Już wolę, jak chłop niszczy szkło w śmietniku. To jest lepsze. Czyżby to jest koniec odcinka, tak? Aha, <laughs> fajna muzyczka, moi drodzy, <laughs> olać. Zasubskrybujcie, moi drodzy, kanał, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście kiedy? Przyjaciele, widzimy się już jutro, prawdopodobnie. Zostawcie łapeczkę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków oraz wpadajcie na mojego Instagrama, pierwsza linka w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i hej!